Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. W Pokrowsku Rosjanie wywiesili swoją flagę przy wejściu do miasta, przy którym kilka miesięcy temu robił sobie selfie Zełenski. Miasto w zasadzie już upadło, Rosjanie czyszczą teraz przedmieścia z niedobitków, wszystkie w miarę sprawne oddziały już z niego uciekły. Rosjanie wchodzą teraz do centrum sąsiedniego Mirnohradu, Syrski przegrupowuje jednostki, rzekomo w celu przeprowadzenia kontrofensywy, którą polecił mu Zełenski. Nawet media ukraińskie zaczęły już mówić o tym, że Pokrowsk to w sumie nie ma większego znaczenia, a i w większości mieszkają tam Rosjanie, więc w sumie tej miejscowości nie ma co bronić. Rosjanie wchodzą już oficjalnie do Siwierska, natomiast też od północy próbują również i od południa, choć po drodze staje im jeszcze kilka wiosek. Do jednej z nich, to jest Zwaniwki, zdążyli już wejść, no to jest klasyczny manewr rosyjski, po prostu okrążenie. Rosja oficjalnie przyjęła do armii pociski Sarmat, o czym poinformował osobiście Władimir Putin. Moim zdaniem, podobnie jak z Plutonem, o którym mówiłem w poprzednim odcinku, data nie jest przypadkowa i znowu jest to bardziej sygnał dla Chińczyków, którzy będą się widzieć teraz z Trumpem, niż dla samego Zachodu. Ukraiński dowódca jednostek szturmowych dał właśnie jeden z największych popisów intelektualnych w całej tej wojnie, ponieważ zrobił sobie selfie i wrzucił na Instagrama. I nie byłoby w tym może nic aż tak jeszcze głupiego, gdyby nie fakt, że zrobił to siedząc w sztabie przy stole z planami wojennymi. Co prawda nic, czego byśmy wcześniej nie wiedzieli, tam nie było, no ale jednak mapa ukraińskiego sztabu w ten sposób wyciekła do sieci. Wojska szturmowe to w przełożeniu na polskie mięso armatnie, ale do dowodzenia no to by się jednak przydało tam wziąć kogoś bardziej ogarniętego. Na granicy estońsko-rosyjskiej mieliśmy incydent dronowy. Dwa rosyjskie bezzałogowce miały naruszyć przestrzeń powietrzną Estonii. Kraj ten miał nawet otworzyć ogień i jeden z dronów nawet został zestrzelony. Co ciekawe, nie jest to zdarzenie najnowsze, bo sprzed prawie 2 tygodni, ale dopiero teraz do mediów miała trafić informacja o tym i to może paradoksalnie potwierdzać prawdziwość tejże informacji, no bo jakby to była jakaś ustawka, to oni nie mówiliby, że drony przeleciały 2 tygodnie temu, no bo to generalnie z góry oznacza, że nic się wielkiego nie stało, skoro przez 2 tygodnie się nikt nie zorientował. To trochę słaby sposób na sianie paniki. A tego typu prowokacje no to trzeba robić jednak w kontrolowanych warunkach, tak żeby nam się prowokacja nie wymknęła zwyczajnie spod kontroli. Więc jeżeli rzeczywiście jakiś dron przeleciał nad przestrzenią Estonii, to też próba przerobienia incydentu tego na jakąś właśnie prowokację byłaby zbytnio nieodpowiedzialna nawet jak na obecne warunki natowskie. Już nie mówiąc, że w przypadku takiego nagłego incydentu to decyzje podejmują wtedy przede wszystkim wojskowi, a nie politycy, a oni mają jednak troszeczkę chłodniejszą głowę.
A z Rosji do Estonii jest rzut beretem, więc nie trzeba zbyt wiele, by nawet przez zwyczajny przypadek zahaczyć o granicę. Zresztą na tę chwilę to obie strony się intensywnie szpiegują w rejonie Bałtyku, więc to też nie musi być wcale przypadek. Zełenski podpisał dekret o możliwości eksportu broni. Wielu pewnie to zdziwi, zważywszy na to, że Ukraina jest w trakcie wojny, którą przegrywa i to sromotnie. Pytanie teraz, dlaczego to się stało? Jak dla mnie jest tu drugie dno, bo Zełenski w swoim expose, w którym mówił właśnie o tej ustawie, no bardzo dużo mówił o możliwości eksportu dronów. A jak mówiłem we wcześniejszym filmie, najstarszy syn Trumpa ma firmę produkującą drony i nawet dostał już kontrakt rządowy. A Ukraina jest przedstawiana, zresztą tutaj akurat słusznie, jako kraj, który ze względu na obecny konflikt ma największe doświadczenie w użyciu bezzałogowców po jasnej stronie mocy. A infrastruktury do ich produkcji nie potrzeba jakiejś dużej, więc firma Trumpa juniora może otworzyć swoje biuro w Kijowie i potem sprzedawać ukraińskie drony do Stanów albo gdziekolwiek, wiadomo, tu chodzi tylko o wypranie pieniędzy. I to by też mogło wyjaśniać ten nagły zwrot w sprawie polityki rosyjskiej, gdzie Donald nagle zerwał rozmowy z Putinem i nałożył sankcje na firmy naftowe. Zresztą eskalacja postępuje również i w innym miejscu, mianowicie Rosjanie po raz pierwszy od dojścia Trumpa do władzy będą oficjalnie wysyłać broń na Ukrainę. Także coś tam się za kulisami zadziać musiało. Jedno jest pewne, pokoju szybko mieć nie będziemy, niezależnie od tego, co mówi prezydent. Ukraina to jest chyba pierwszy z tych wielkich projektów, w sprawie którego Trump już oficjalnie skapitulował, bo teraz cała jego ekipa już zaczyna powtarzać retorykę wojenną poprzedniego prezydenta. Ale w pewnych aspektach mamy również deeskalację. Mianowicie Amerykanie wycofują część swoich wojsk z Rumunii. W kraju ma zostać 1000 żołnierzy, obecnie jest ich 1700. Stacjonują oni w bazie w Konstancy nad samym Morzem Czarnym, poinformowało zresztą o tym pierwsze, co ciekawe, samo rumuńskie Ministerstwo Obrony. W sumie, no umówmy się, Amerykanie i tak za bardzo nie są tam na tę chwilę potrzebni. Rumuni sami siebie pilnują, a i atak im żadny poważny nie grozi. Te wojska to i tak zresztą bardziej stacjonują tam symbolicznie, no bo w razie prawdziwego konfliktu, no to umówmy się, to jest 1700 ludzi, no taka ilość jest zbyt mała, by na ten konflikt jakoś bardzo wpłynąć. Co ciekawe, rząd rumuński wywalił 2,5 miliarda dolarów w rozbudowę tejże bazy. W sumie ona się raczej nie zmarnuje, po prostu tam wsadzą zapewne trochę Rumunów więcej, bo i tak to baza, że tak to powiem, koedukacyjna.
Rada Państw Nordyckich żąda, by najbliższy pakiet pomocy na Ukrainę był finansowany z zamrożonych rosyjskich środków. Jak są tacy mądrzy, to niech sami przekażą rosyjskie środki, które zamrozili, a no tak, żadnych nie mają. Fajnie jest tak wsadzać kogoś na minę, kiedy się samemu nie ponosi konsekwencji. Akurat z ust zgromadzonych tam przedstawicieli władzy nie padło nic nowego, jedyna różnica jest taka, że się teraz wszyscy po prostu do kupy zebrali. Przy okazji szwedzkie Gripeny mają być podobno montowane na Ukrainie, ale najpierw kraj ten musi wybudować odpowiednie fabryki. No życzę powodzenia. Ale ktoś na tej budowie zarobi i o to tutaj głównie chodzi, bo nawet jeżeli te samoloty powstaną, to według umowy całość ma zająć jeszcze 10 następnych lat. Choć znowu na tę chwilę nie ma chętnego na finansowanie tego projektu i być może to jest powód, dla którego Skandynawowie tak naciskają na odmrożenie tych aktywów. I w sumie to na jakiś, powiedzmy, sposób ma to sens. No bo Ukraina najpierw podpisze teraz z poszczególnymi krajami kontrakty, na które oczywiście nie ma pieniędzy, a że od sprzedaży broni politycy mają działkę, tak i teraz mają interes w tym, żeby te pieniążki na tę broń zapierdzielić. W sumie Kijowowi pod tym względem no nie można odmówić pewnego rodzaju sprytu. Jakby nie patrzeć, no w korupcji politycznej to oni mają lata doświadczenia ze swojego podwórka. Problem w tym, że to ze względu na tą korupcję Ukraina wygląda jak wygląda i jak tak dalej pójdzie, to prędzej Unia będzie wyglądać jak Ukraina niż Ukraina jak Europa. Właśnie weszła a propos w życie umowa handlowa z tym krajem. Przeciw były jedynie Węgry i Słowacja, co znowu oznacza, że Tusk był za, ale się nie cieszył. Nasz rzekomy premier twierdzi, że Polska utrzyma embargo na zboże. Niedawno też twierdził, że jest przeciwko umowie z Mercosurem, także ja bym się jakoś do jego słów tutaj nie przyzwyczajał. Oczywiście to embargo, które teraz jest, to tylko fikcja prawna, bo wystarczy, że wyśle się zboże do Niemiec, zawróci przez granicę, już się obeszło embargo. A nasz rząd nie robi nic, by powstrzymać krajowych producentów od upadku. Donald Trump zapowiedział, że na ulice amerykańskich miast za chwilę wkroczy wojsko. Jak tam sobie chcę, im więcej wojska amerykańskiego w Ameryce, tym mniej wojen na świecie. I tak na tę chwilę nic tam za specjalnie nie robią. Podejrzewam, że za niedługo zostaną wysłani do Nowego Jorku. Już zresztą jeden z kandydatów na prezydenta miasta, Andrew Cuomo, zapowiedział, że jeżeli on nie wygra wyborów, to Trump wyśle do miasta czołgi. A co ciekawe, to były przedstawiciel Partii Demokratycznej.
Pytanie tylko, jak to w ogóle wpłynie na wydatki budżetowe amerykańskie, no bo żołnierzom na służbie czynnej zapewne będą musieli wypłacić jakieś bonusy, a nawet jeśli nie, to samo patrolowanie miast zwiększa użycie paliwa, zużycie sprzętu, a na tę chwilę no to rząd jakoś dużo kasy nie ma. No i jak będą wsadzać ludzi masowo do więzień, to utrzymywanie ich też swoje kosztuje. Znowu to się średnio pokrywa z tym obniżaniem wydatków. Sam prezydent Stanów jest już w Korei Południowej i czeka na swoje spotkanie z Puchatkiem. Rozmawiał on już z nowym premierem Japonii, co ciekawe był dużo milszy niż normalnie. Podpisał on z krajem kwitnącej wiśni umowę w sprawie metali ziem rzadkich, co jest o tyle ciekawe, że ani jedna, ani druga strona na tę chwilę nie za bardzo ma w ogóle do niej dostęp. A zresztą jest to umowa ramowa, to znaczy obie strony zgodziły się, że fajnie byłoby mieć dostęp do tych surowców strategicznych, no ale żadnych konkretów nie mamy. Sama Japonia natomiast ogłosiła, że nie będzie się stosować do amerykańskich sankcji na rosyjską ropę. I Trump nawet zły nie był. Kraj ten kupuje około 10% eksportowanej przez Rosję ropy, także jest to całkiem duży importer, trzeci bodajże. Japończycy są natomiast w o tyle dobrej sytuacji tutaj, że oni są właścicielami dużej liczby amerykańskich obligacji, które mogą w razie czego szybko sprzedać i rozwalić tym samym całą amerykańską gospodarkę, co zresztą już zaczęli poniekąd robić, jakim Trump zaczął wyskakiwać z cłami we wszystkim. Z cłami. Podobnie inteligentną umowę ogłosił Trump z samą Koreą Południową. Prezydenci obu krajów zgadzają się ze sobą we wszystkim oprócz tego, w czym się nie zgadzają. Przypomnijmy, według Trumpa Korea Południowa ma mieć zmniejszone cła pod warunkiem zainwestowania 350 miliardów w Amerykę. I prezydent Korei się z tym zgadza, tylko nie zgadza się z kwotą i ze sposobem realizacji. I z kwotą, o jaką mają być cła obniżone, no takie rzeczy to tylko w erze, naszej erze, chyba najgłupszej w historii świata. No ale wiadomo, tutaj też można już ogłosić zwycięstwo. Japończycy w ogóle też się spotkają z Chińczykami dzisiaj, czyli jeszcze przed rozmowami amerykańsko-chińskimi. I również tutaj Trump trochę, mam wrażenie, spokorniał, bo na tę chwilę to on podkreśla to, jak to za jego rządów relacje z Chinami nie są wspaniałe. Chińczycy w ramach gestu dobrej woli zakupili nawet porcję soi. Konkretnie to 0,2% tego, co zakupili z Ameryki w zeszłym roku. No ale to już wystarczy, żeby wyznawcy Trumpa narobili pod siebie z zachwytu. Notabene taki gest dobrej woli to Chińczycy robią prawie za każdym razem, jak rozmawiają na poważnie z Amerykanami. Soja to największy produkt eksportowy Stanów Zjednoczonych, a Chiny są jej największym konsumentem. Miał on też spotkać się z Kimem, jednakże spotkanie odwołano. W sumie ono i tak raczej nie miało sensu. Jedyne, nad czym mogli tu rozmawiać, to nad przywróceniem stosunków dyplomatycznych, a tak jak wiemy się nie stanie.
Żeby było śmieszniej, to Senat amerykański teraz zdecydował o unieważnieniu ceł Trumpa na Brazylię. Jest to pierwszy taki przypadek o tyle ciekawy, że większość mają tam republikanie, jednak piątka z nich złamała dyscyplinę partyjną i przyłączyła się do demokratów. Co prawda musi to jeszcze przejść przez Izbę Reprezentantów, no ale kropla, kropla drąży skałę. Możliwe, że za niedługo cała ta polityka celna zwyczajnie przestanie istnieć. Akurat Brazylia jest dosyć słabym celem na cła ze względów politycznych, bo duża część importu do tego kraju to są produkty amerykańskich korporacji związane z rolnictwem i to takich naprawdę dużych korporacji, więc w ten sposób Trump się naraził całkiem sporemu lobby. Plus duża część tych produktów to rzeczy, co do których nie ma za specjalnych zamienników w Stanach, bo kawy czy bananów to w USA się zwyczajnie nie da uprawiać. Oczywiście można by te rzeczy sprowadzać z innych krajów, ale tak jak powiedziałem, w Brazylii plantacje mają Amerykanie, a w innych krajach tropikalnych to już niekoniecznie. Trzeba też pamiętać, że Sąd Najwyższy również rozpatruje teraz kwestię Trumpowych sankcji i to ich całości, o ile formalnie to powinna być kwestia czysto prawna, to nieoficjalnie to jest kwestia polityczna i fakt, że Partia Republikańska nie jest już co do niej zgodna, również może tutaj zaważyć na ostatecznym werdykcie. Jest to więc idealna okazja dla Ameryki, żeby się z tych ceł zwyczajnie wycofać. Trump w razie czego będzie miał dupochron, no bo będzie mógł zwalić winę na Deep State, a Ameryka przynajmniej na chwilę odetchnie. W strefie Gazy Izrael znowu rozpoczął naloty, zabijając ponad 100 osób. Po 16 godzinach bombardowań stwierdzili, że już im się w sumie znudziło i że zawieszenie broni jednak nadal trwa. Fajny ten pokój, taki niezatrwały. Pejsaci teraz będą szukać wszelkich możliwych sposobów, żeby rozpętać wojnę na nowo, także spodziewam się więcej tego typu prowokacji. Oczywiście cała reszta sygnatariuszy paktu nie ma nic przeciwko, wręcz przeciwnie, sam Trump napisał, że Izrael ma prawo do zemsty. Pytanie, kto im te prawo dał i jak ono ma działać. Co ciekawe, europejska komisarz do spraw zarządzania kryzysowego i równości Hadia Lahbib udzieliła wywiadu związanego ze stanowiskiem Unii w sprawie Gazy. Jest to była minister spraw zagranicznych Belgii pochodzenia algierskiego i stwierdziła, że Hamas to nie jest dla Unii żadnym partnerem do rozmów. Szkoda tylko, że nikt tam na Bliskim Wschodzie w tej sprawie nie chce rozmawiać z Europą. Wiadomo, że oni coś robić muszą ze względu na opór społeczny, jednakże tak, żeby przypadkiem też czegoś nie zrobić ze względu oczywiście na lobby Pejsata. Swoją drogą zastanawia mnie, co mają wspólnego równość i zarządzanie kryzysowe, że Unia Europejska powierza je tej samej osobie. Chyba tylko taki, że unijne dążenie do równości za wszelką cenę skutkuje kryzysem.
Prezydent Nawrocki złożył dziś ósme weto w swojej karierze i dotyczyło ono nieuznania dla języka wilamowskiego. To taki specyficzny dialekt niemieckiego występujący w jednej bardzo zadufanej w sobie wsi pod Opolem. Oczywiście z tej okazji już się w mediach wylało samo gęste, wiadomo, piąta kolumna niemiecka w Polsce ma się dobrze. Uznanie dla języka, którym mówi 30 osób, tak, dosłownie 30 osób, i domaganie się nauczania go w szkołach to jakieś nieporozumienie. Niemcy oczywiście nie mogą tak bezpośrednio zabiegać o regermanizację ziem odzyskanych, więc próbują tworzyć dziwne tożsamości regionalne. I to nie jest tak, że jacyś Ślązacy nie mają prawa gadać jak tam sobie chcą, tylko dziwnym trafem zawsze ci wszyscy działacze są w jakiś sposób powiązani z Niemcami. Notabene za kilka dni właśnie będziemy mieli podobne głosowanie w sprawie języka śląskiego, zapewne się skończy bardzo podobnie, no a z tego względu, że to jednak trochę większa sprawa, to zapewne jeszcze będzie większy szum medialny niż na tę chwilę. A propos szumu, mamy kolejną globalną awarię internetu. Serwis chmurowy Amazona znowu przestał działać. Co więcej, nie tylko Amazon, bo i Microsoft się teraz wywalił. To już drugi raz w tym miesiącu. Tyle się mówi o tej technologii przyszłości, o tym jak to za chwilę AI będzie za nas tyłek podcierać, a wygląda na to, że my nie jesteśmy w stanie utrzymać na sensownym poziomie nawet obecnie działającej sieci. Żeby było śmieszniej, to awaria nastąpiła w tym samym miejscu co wcześniej. Nie wiem za ile to naprawią, ale Amazon będzie musiał prawdopodobnie wypłacić miliardy dolarów odszkodowań. A znając politykę tych firm, które robią wszystko po łebkach, byle ciąć koszty, to ta infrastruktura chmurowa nie jest poddawana jakiejkolwiek konserwacji, także ja się spodziewam, że częstotliwość tego typu awarii będzie tylko rosnąć. Moim zdaniem przechowywanie czegokolwiek w chmurze to bezsens, chmura to po prostu czyjś komputer, a jak widzimy, firmy biorące się za te usługi no nie działają za sprawnie, a jak ma się wszystkie dane u siebie, to się je ma u siebie. A żeby było ciekawiej, to Amazon ogłosił zwolnienie 30 tysięcy pracowników, głównie właśnie z działów technicznych, pod pretekstem zastąpienia ich przez AI. Gdyby nie fakt, że i nasz internet jest zależny od tych amerykańskich korporacji, to ja bym się nawet i z tego cieszył, choć to może jest właśnie idealna okazja, by zastąpić część z nich właśnie przez jakieś firmy ze starego kontynentu. Tak przy okazji technologii to ruszyła już Grokipedia, oficjalna odpowiedź Elona Muska na Wikipedię, która rzekomo stosuje cenzurę. Jak sama nazwa wskazuje, wykreowany przez Muskowy model sztucznej inteligencji i wszystko fajnie, tylko że jednym ze źródeł, z których Grok bierze informację, Jest Wikipedia właśnie. O ile ta strona ma, lekko mówiąc, w sensie Wikipedia, swoje problemy i to tak naprawdę lekko mówiąc, to nie widzę powodu, dla którego w tworzenie konkurencji powinna zostać zaprzęgnięta sztuczna inteligencja. Ogólnie moim zdaniem pomysł otwartej encyklopedii, o ile w teorii jest bardzo fajny, to w praktyce nie zdaje egzaminu. Moim zdaniem taka idealna encyklopedia powinna mieć stałych edytorów, tylko takich znanych z imienia, nazwiska i tak dalej. Najlepiej podpisanych pod samymi artykułami, tak żeby po prostu każdy wiedział w razie czego kto sieje propagandę. A propos propagandy, zginął kolejny poszkodowany w wyniku ataku na synagogę w Manchesterze. Co ciekawe, żaden z zabitych nie padł ofiarą rzekomego zamachowca, wszyscy zostali zastrzeleni przez policję. Z takimi służbami no to niepotrzebni są terroryści. Choć ja podejrzewam, że to nie jest wcale żadna niekompetencja, ale zaplanowane działanie, bo nawet jak powiedzą, że to policja, to nagłówek w gazecie mówi, że zmarła ofiara zamachu na synagogę. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo mi to pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mój projekt finansowo, to link do mojej zbiórki macie w komentarzu pod filmem. Za wszystkie bardzo dziękuję. Podobnie jak wszystkie linki do artykułów użytych przy produkcji tego filmu. A jeśli macie własne przemyślenia, to reszta komentarzy jest wasza. Dziękuję.